Letnie dni szybko mijają, ale nadal nie wiesz, jak się bawić? Przygotowaliśmy wybór lifehacków, które pomogą ci raz na zawsze poradzić sobie z nudą. A na początek zróbmy wyjątkowego Majka Wazowskiego z Potwory i Spółka. Potrzebujesz trzech kawałków foamiranu w różnych kolorach. Wytnij okrągłe detale, zęby i półfabrykaty na rogi. Zróbmy oko Majka. Sklej ze sobą trzy kręgi foamiranu. Teraz weź piłkę tenisową. Wykonaj cięcie wzdłuż białej linii, przymocuj zębowy uśmiech do piłki. Przyklej oko na środku. Złóż w stożek kawałki foamiranu. Sklej je. Przymocuj rogi do piłki. Jak szalenie miły okazał się być nasz Majki. Z tego strasznie miłego potwora możesz zrobić świetną skrytkę na pieniądze. Zróbmy niezwykły akordeon antystresowy, który uchroni cię od nudy i pomoże ci się zrelaksować. Potrzebujesz kolorowych kartek papieru. Posmaruj krawędź różowego arkusza klejem. Przyczep biały kawałek. Postaraj się, by wyglądały w ten sposób. Naprzemiennie nakładaj paski kleju, sklej ze sobą dwa stosy papieru. Okazało się, że jest to długi akordeon. Ta papierowa zabawka działa na zasadzie sprężyny do zabawy. Można ją skręcać w dłoniach jako środek antystresowy lub po prostu ustawić na wysokości i obserwować, jak pięknie zmienia kolory papierowego wodospadu. Jeśli nigdy nie malowałeś piaskiem, czas zanurzyć się w tej niesamowitej formie kreatywności. Potrzebujesz ramki na zdjęcia ze szkłem i kartonu. Użyj świątecznej girlandy jako ozdoby. Wyjmij zdjęcie i szkło. Zaznacz rozmiar obrazka na tekturowym wieczku. Wytnij. Włóż do pudełka świecącą girlandę z żarówek. Za pomocą dwustronnej taśmy klejącej przymocuj ramkę do szyby. Wsyp dekoracyjny piasek lub kaszę manną na szkło. Rozłóż go na powierzchni i wyłącz górne światło. Możesz rysować palcami po piasku. I możesz sypać piasek cienką stróżką i stworzyć dziwaczne zdjęcia. Ten rodzaj kreatywności uzależnia. Odważny książę już trzeci dzień przedziera się przez gęsty las, a jego droga prowadzi do podstępnego smoka, który uwięził księżniczkę w swoim złowrogim zamku. I rozpoczęła się bitwa na śmierć i życie, a nasz nieustraszony książę wygrał tę bitwę. Uwolnił piękną księżniczkę i żyli długo i szczęśliwie. Co za radosne zakończenie! Oto jak stworzyć domowy teatr cieni. Pomaluj kawałek tektury na czarno.
Narysuj rozpościerające się drzewa. Wytnij. Przyklej dwa patyczki do kawy u podstawy. Wytnij figurki z kartonu i przymocuj je do patyczków. Zrób scenę z części kartonu. Przymocuj pustą kartkę papieru do kartonu, połącz boki pudełka taśmą klejącą. Podświetl improwizowany teatr telefonem z tyłu. Zadzwoń do znajomego po pomoc i rozpocznij magiczny, zacieniony występ. Narysuj obszerną iluzję, którą łatwo pomylić z konwencjonalnymi sztućcami. Narysuj łyżkę na arkuszu grubego papieru. Wypełnij arkusz poziomymi paskami, nie wchodząc na rysunek łyżki. Ozdabiamy łyżkę takimi zakrzywionymi liniami. Łączymy krawędzie płaskich pasków. Linie na rączce łyżki są wygięte w jedną stronę, a na samej misce w przeciwną. W ten sposób powstaje iluzja rysunków wypukłych i wklęsłych. Zaznacz kontur markerem. Wycieniuj obraz ołówkiem i gotowe! Wygląda bardzo realistycznie i masz ochotę jej dotknąć. A teraz zachowamy się trochę łobuzersko i zrobimy strzelnicę z improwizowanych materiałów. Będziesz potrzebował małego słoiczka Pringles i zapalniczki do kuchenki gazowej. Zrób w słoiku otwór o średnicy zapalniczki. Włóż koniec zapalniczki do otworu, wypełnij łączenie klejem na gorąco. Usuń wieczko. Załóż wypukłą plastikową osłonę o odpowiednim rozmiarze. Spryskaj słoiczek lakierem do włosów i zamknij. Ustaw kubki i pociągnij za spust. Wieczko leci i niszczy piramidę. Trafienie! Pamiętaj o bezpieczeństwie przeciwpożarowym i wykonuj sztuczkę tylko z dorosłymi. Wierzysz w kosmitów? Jeśli nie, to możesz być zaskoczony, ponieważ teraz będziesz świadkiem, jak U F O bezczelnie kradnie zwierzęta i inne rzeczy. Wydrukuj obraz U F O. Wytnij. Przymocuj statek kosmiczny do rury odkurzacza. Wybierz figurki różnych zwierząt i umieść je na zielonej, gęstej trawie. Statek powoli zbliża się do spokojnie odpoczywających zwierząt, które jedno po drugim znikają w głębinach latającego spotka. Musisz się dobrze zastanowić, czy to był żart. Stwórz niezwykłą katapultę w stylu Angry Birds. Potrzebne będą szerokie drewniane patyczki, kilka gumek i plastikowa pokrywka. Zwiąż kilka patyczków gumką. Umieść obrabiany przedmiot między patykami. Zabezpiecz koniec gumką. Zwiąż strukturę węzłem. Przymocuj pokrywkę na krawędzi spinaczy do bielizny za pomocą kleju na gorąco. Wydrukuj i wytnij pyszczki świń z Angry Birds. Potnij pałeczkę kleju na pierścienie, zrób nacięcie. Włóż świnię do nacięcia. Umieść cele na drewnianej konstrukcji. Włóż papierowy pocisk do katapulty, ściśnij dźwignię i strzelaj w świnię. Dasz radę trafić w dziesiątkę?
Czy łatwo jest zidentyfikować przestępcę na podstawie szkicu? A jeśli to postać z komiksu? Zróbmy je z improwizowanych materiałów. Potrzebujesz trzech pasków papieru o szerokości dwa i pół centymetra i długości dwudziestu siedmiu centymetrów. Teraz przygotuj papierowy prostokąt o bokach sześć i osiem centymetrów. Podziel go na trzy równe części. Owiń prostokąt paskiem, wygładzając papier na fałdach. Wykonaj tę procedurę z pozostałymi kawałkami papieru. Rozłóż pasek i narysuj zabawne oczy w każdym miejscu. Udekoruj drugi pasek różnymi rodzajami nosów. Umieść obrazy ust na trzecim. Wytnij kawałek o wydłużonym kształcie z przezroczystej okładki notesu. Owiń nim prostokąt papieru. Przymocuj za pomocą zszywacza, umieszczając zszywki wzdłuż linii. Wstaw paski z obrazami. Zmieniaj rysunki w miejscach i twórz różne zabawne buzie. To śmieszne zajęcie. Dość siedzenia w zamknięciu. Czas wyjść i się zabawić. Oto jak grać w pierścienie z kłującym kaktusem. Na kawałku kartonu narysuj figury o podłużnym kształcie. Wytnij. Pomaluj na turkusowo. Wytnij dwa tekturowe kółka. Nałóż klej na gorąco na krawędź i sklej kółka razem. Pozbądź się środka. Pomaluj pierścień na delikatny różowy kolor. Żeby doniczka była stabilna, wypełnij ją dekoracyjnymi kamieniami. Udekoruj kaktusa jasnozielonymi igłami. Zbierz razem kartonowe części kolczastej rośliny. Zamocuj kaktusa w doniczce. Zadanie polega na rzuceniu pierścieni na meksykańskiego kaktusa. To nie takie proste. A teraz powiemy Ci, jak zbudować piękne, przestrzenne miasto bez użycia jednej cegły. Nie chcesz tego przegapić. Narysuj kontur wielopiętrowego budynku na kartce papieru. Za pomocą noża do papieru wytnij drzwi wejściowe i liczne okna. Wykonuj nacięcia wzdłuż linii zaznaczonych na rysunku grubym paskiem. Dokładnie wygnij obrazek na przerywanej linii. Możesz też pomalować okna na żółto, zamiast je wycinać. Na zwykłej kartce papieru wyrosło magiczne trójwymiarowe miasto. Jeśli naprawdę chcesz zadeklarować swoją miłość, zrób to z iskrą. Potrzebujesz papierowego wzoru serca. Przyklej na niej paski dwustronnej taśmy samoprzylepnej i przymocuj do ramy. Teraz potrzebujesz zapałek. Wiele zapałek. Ułóż zapałki w pionowych rzędach, przyklejając je do taśmy klejącej. Zaczynając od góry serca, wypełnij całość zapałkami. Okazało się, że to jest romantyczny mebel. Możesz nawet żałować, że go podpalisz.
Tego lata zabłyśniesz jak prawdziwy diament. Podpowiemy Ci, jak szybko i bezboleśnie ozdobić swoje ciało tymczasowym brokatowym tatuażem. Potrzebujesz wielokolorowego brokatu, przezroczystego kleju do ciała i zmywacza do paznokci. Na początek odtłuść skórę zmywaczem do paznokci. Narysuj szkic tatuażu cienkopisem. Nałóż klej na jedną z powierzchni diamentu. Suchym pędzlem wklep brokat w klej. Zmieć nadmiar. Wypełnij cały obraz brokatem, zmieniając kolory. Jak pięknie! Twój nowy tatuaż błyszczy w słońcu. A w tym lifehacku nauczysz się robić kolorowe kredy do rysowania. Będziesz potrzebował wody, gipsu paryskiego i farb akrylowych. Przygotuj gips, mieszając wodę z gipsem. Wlej miksturę do jednorazowych kubków. Dodaj farbę akrylową do gipsu. Wylej do foremek. My użyjemy foremek do lodu. Pozostaw mieszankę do wyschnięcia i ostrożnie wyjmij kredki z formy. Wielokolorowe kredy w kształcie serca są gotowe. Wyzwól swoją kreatywność i pomaluj świat na jaskrawe kolory. Podobały Ci się nasze lifehacki przeciw nudzie? Który pomysł zapamiętałeś najbardziej? Jasne kredy gipsowe, tajemniczy teatr cieni czy brokatowy tatuaż? Daj nam znać w komentarzu. Daj łapkę w górę, jeśli spodobał Ci się ten filmik i zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij w dzwonek, by jako pierwszy dowiedzieć się o wydaniu nowych filmików. Czekamy na Ciebie na Troom Troom!